Nasza historia jest bardzo długa. Poznaliśmy się z Piotrem, jak mieliśmy
5 lat.
jakoś tak. Razem się bawiliśmy. Pamiętam, jak Piotr jeździł na swoim czerwonym rowerze, albo goniliśmy się po łąkach i polach we wsi w Tomaszowicach. Tak zleciały lata dziecięce. Później przez wiele, wiele lat nie widzieliśmy się wcale. Ja podróżowałam po świecie, Piotr pracował, otwierał własną firmę. I tak przez przypadek spotkaliśmy się po latach, pewnego pamiętnego dnia po Wszystkich Świętych.
Mój kuzyn zaproponował, że zadzwoni do mnie i czy bym nie chciał przyjechać zobaczyć, bo Iga przyjechała, a nie widziałem już jej ładne parę lat. No i ja stwierdziłem, że przyjadę.
Jak poznałam Piotra bliżej, to byłam bardzo zaskoczona tym, jak dobrze się uzupełniamy. Czasami ja potrafię o czymś pomyśleć, a on potrafi to powiedzieć.
Dokładnie.
Albo na odwrót. Ja coś piszę, a on to mówi.
Jednym słowem rozumiemy się bez słów.
No to prawda.
Taka noc bywa tylko raz.
Pewnego dnia postanowiliśmy wyjechać do Anglii. Marzyłam o tym, żeby zobaczyć Londyn od dawna i cieszyłam się bardzo, że zobaczę wszystkie inne miejsca, do których się wybieraliśmy razem z Piotrem.
A ja w międzyczasie wpadłem na pomysł, że się zaręczymy. Pierwsze moje podejście było na moście miłości. Jak popatrzyłem na oko Londynu, to stwierdziłem, że tam będzie lepiej, łatwiej, bo tutaj na tym moście jest dużo ludzi. No i jak podeszliśmy do oka Londynu, to jak zobaczyłem, ile ludzi wsiada do tych kolejek, to się wystraszyłem i stwierdziłem, że to nie był dobry pomysł. Ale się nie poddałem i zrobiłem to na samej górze oka Londynu.
Taka noc bywa tylko raz.
Widoki były imponujące, ale najbardziej imponująca chyba była moja mina. Byłam bardzo zaskoczona i oczywiście bardzo szczęśliwa. Przyjęłam oświadczyny. Ludzie, którzy podróżowali w sąsiednich wagonikach, obserwowali nas <laughs> przez cały czas. I dopiero jak już zeszliśmy do restauracji, zdobyli się na odwagę i zaczęli nam właśnie składać życzenia i gratulować.
Byle serca się dobrały, sen miłości wtedy śnić. Może śmiały i nieśmiały, snując cudną szczęścia nić.
I tym sposobem, moi kochani, znaleźliśmy się tutaj, żeby móc Was wszystkich serdecznie zaprosić na jedno z najważniejszych wydarzeń w naszym życiu.
Każdemu
Na nasz ślub i na nasze wesele. Uroczystość ta odbędzie się dnia 20 lipca 2013 roku.
W kościele w Modlnicy pod wezwaniem świętego Wojciecha o godzinie 14.
że czasem nie da nic. Lecz nie martw się, choć dziś ci źle, w słoneczne jutro wiesz, kiedy zjawi się ktoś, czule wyzna ci coś i miłości da znak, nucąc tak, każdemu wolno kochać. To miłości słodkie
Jak już uda nam się jakimś cudem przebrnąć przez ceremonię mszy, ja jakimś kolejnym cudem nie spóźnię się na własny ślub, a Piotrowi uda się dojechać na czas również, to po złożeniu życzeń zapraszamy wszystkich gości serdecznie do Folwarku Zalesie na cudowną imprezę do białego rana. Takie skromne przyjęcie weselne, gdzie wszyscy będziemy świetnie, hucznie się bawić.
Może śmiały i nieśmiały, snując cudną szczęścia nić.
Zapraszamy.
Każdemu wolno kochać, to otuchą nas napawa. Miłość jest łaskawa i warto dla niej żyć.